Zaczekaj! Załóżmy, że człowiek nie jest głupi. Istotnie niepodobna tego o nim powiedzieć, chociażby tylko z tego względu, że jeżeli nawet jest głupi, to któż jest mądry? No któż? A zresztą, o czym porządny człowiek może mówić z największym zadowoleniem? Odpowiedź? O, o, o sobie. Zobaczycie wszyscy, do czego można doprowadzić człowieka zdesperowanego! Ustąpić. Właśnie nie ustąpić, zderzyć się z nim. Ale nie tak, żeby bardzo zabolało. Nazajutrz rankiem zerwałem się ze wzruszeniem. Jakby to wszystko miało nastąpić. Wierzyłem, że nadejdzie. Na pewno nadejdzie jakiś zasadniczy przełom w moim życiu. Pij herbatę. Jak ci na imię? Jak? Ale dzisiaj pogoda. Śnieg. Paskudnie.